Siemaneczko wszyscy ludzie, witajcie w dawnym, nieobecnym, dawno nieoglądanym, dawno niegranym Battlefieldzie 3. Idealnie teraz mam warunki, jestem nawet sam w domu, akurat sobie nagram jeden odcinek. Może później oczywiście nagram z Dead Triggera, ale już zbędnych szczegółów, tylko gramy. Udało mi się w końcu dojść do tego momentu. Jesteśmy... Chyba to była akcja z czołgiem, że wystrzelił budynek. A już sam już nawet nie pamiętam, bo już trochę czasu minęło. Ja jeszcze pamiętam dobrze, bo jeszcze niedawno nie nagrałem. Pograłem sobie od misji, zaczynając od początku prawie, ale szybko to jakoś poszło, gładko i już. Kochany spadek klatek. No dobra. Zobaczmy, co tu się będzie działo. Ile ja mam? O, mamy shotguna. O Jezu, no przejdź, jeżeli chcesz. Mam shotguna, jak miło. O, tu musimy kucnąć niestety. Nie chcę strzelać. <clears throat> A, jeszcze przy okazji w ustawieniach zmniejszyłem dźwięk. Mam nadzieję, że będzie przynajmniej dobrze słychać. Jeszcze próbuję potestować, jak to wyjdzie. Gdzie mam iść? Tutaj. No hop, ziomuś. Jeszcze muszę jeden hop zrobić. No, podążaj, podążaj. Gdzie mam iść w ogóle? A, dobra, już kojarzę to miejsce. No niestety przy poprzednim nagrywaniu mi się już tutaj spieprzyło. O, stoję na ławce, jak miło. I tutaj się gdzieś niedaleko tutaj... A, co ja mam zrobić? A muszę się... Wow! Dobra. Wiem, że nie mogę strzelić do swoich, ale kurde... A! Nie, chyba padnę. A, wiedziałem, że padnę, kurde. I chyba była podobna scena i niestety padłem. I pewnie zaraz zacznę od podobnego miejsca. Standardowo mam od 15 do 20 FPS-ów, ale to nie jest problem, nie mam już aż takich problemów. Mam tylko ustawionego Frapsa. O Jezu, dlaczego ja dostałem shotguna? Czy ja musiałem dostać shotguna? Nie wiem. Wiem, że stanę sobie tutaj. Rakietnica poszła. Nie, ja sobie zmienię na to, bo rzadko z celownika korzystam. Ale ja muszę więcej, jakby to powiedzieć, się kampić, ale nie do końca, żeby się więcej schować. No bo niestety czasami się okazuje, że przeciwnicy są No, tacy ustawieni, że potrafią nas wstrzelić. No, tutaj widzę jakiś ziomuś. A zaraz, czy ja tutaj nie byłem? Czekajcie. Postrzelamy sobie, a co? O, tego jak ładnie wystrzeliłem. No dobra. Załaduję broń. Na pewno oni się poświęcą niestety. O właśnie. Tu jest jeden ziomuś, który dostanie aż kurde koło tyłka. Dobra. O Jezu, spadek klatek. Dobra. Tam widzę jakichś ziomusiów. Widzę z rakietnicami. Spróbuję z daleka. Zginiesz w końcu, czy nie? Tam jest jakiś ziomuś, który też powinien zginąć. Ale oni tu pewnie się będą respić. Boże. Tu nie ma warta co strzelać. Dobra, idziemy dalej. Co? Wow! Tu już jest problem. Muszę tu jakąś grenadę. Już nie pamiętam. A, shit. Nie wiem, jak się grenadę rzuca. Aha, okej. Muszę wziąć wyrzutnię. R. Shit. Okej. Aha, czyli muszę się cofnąć, tak? Dobra. No. No dobra. O shit, jak porządnie dostałem. Ale zniszczyłem. To jest dobra wiadomość. O kurde, gdzie teraz? Ale wtedy porządnie dostałem. O. O, tam widzę jakiegoś. Niedobra pozycja. To jest bardzo niedobra pozycja. Ale zaraz... O właśnie, nie, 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 nie. No dobra, będę musiał spróbować. No co jest? Nie wiem, puściłem, ale cholernie chyba słabo. O. Dobra, poszło. Musiałem się skupić na celowaniu, ale jeszcze mam jednego chyba. Boże, chciałbym zmienić broń. Gdzie teraz on będzie? O kurde, aż tam? Oj, spieprzyłem chyba, ale zaraz zobaczymy. Coś tam strzeliło, ale teraz będzie. O Jezu. Kurde, źle chyba to robię. I teraz poszło. Zginął. Dobra. Jeszcze jeden? O nie, już dobra, zmieniło się na standardowa broń. Dobra.
Serio, oni czasami tamci wkurwiają. Potrafią. Zgiń. A, bo ja trafiam w znak drogowy, Boże. No dobra, idziemy do przodu. Oh shit, dobra. O właśnie, zauważyłem. Za dużo mówię chyba właśnie to słowo. Oh shit. Nie wiem dlaczego. No, ty ładnie tam się ustawiłeś. Kurde, czy wy się tam ciągle respicie? Dobra, gdzie mam iść? Tutaj. Mam się przemieścić. Chyba mi się wydaje, że jak skończymy tutaj tą misję, chyba zakończymy odcinek. Nie wiem, jak to potrwa. Ale zakończymy, jak skończę. Bo ta misja dopiero się tak w połowie mniej więcej zaczęła, albo nawet i wcześniej. Mam podążać. Au, dostałem znowu. A, dobra, już wiem, gdzie będziemy. Ja to niestety już wiem, bo ja już wcześniej w to grałem. Ale nie pamiętam do końca już tych wszystkich momentów. Boże, oni się respią, dosłownie. Dostaję w nogi, jak kurde nic. Ała, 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 dobra. Załaduję broń. No dobra, i co teraz mamy zrobić? Dobra, musimy się przemieścić. A, musimy iść na górę, o. Ała, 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 ała. Muszę się przemieścić się aż tu. By potem przenieść się tu. Oj, może... A, oni O, dobra. To ja z... O, ładnie dostał w nogę. Chyba mi się uda. A, dobra, wtedy się męczyłem, ale teraz się udało. To pamiętam, było ziomusiów kilku. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Pokażcie swoje kochane główeczki. O, właśnie, już tam jest jeden. Dobra, postrzelam z serią. No właśnie nie pamiętam, jak się kładło, kurde. O, tu już jest jeden, tu jest następny. Dobra, czysto. A, nawet sprawnie to się zrobiło. Bardzo miło. No i teraz, co tu było? A, chyba już wiem. Dokładnie, tu będzie zaraz gościu. Podsadzi mnie. Pamiętacie, w którymś odcinku był ten moment, gdzie miałem buga i niestety chyba tam nic nie było. No właśnie, jesteśmy teraz tutaj, będzie na pewno z tą drabiną. Sorry za mały spoiler, ale to jest prawda. I chyba wtedy już się skończyło. Niestety nic z tego już dalej nie pamiętam. Dobra, widzę, że ja chyba muszę to zrobić, tak? Czy nie? Czy ty, ziomuś, to zrobisz? A, dobra, czyli ja muszę tobie. Już tak zapomniałem, że to jak to się robiło. I hopa! Pełna profeska. Szkoda, że tego nie może opuścić. I teraz będziemy musieli czekać. On na pewno to nam opuści. Właśnie. Opuść. Bardzo fajnie. I teraz do góry. Niestety szybciej nie dam rady, bo trochę to musi potrwać. Matkowicz! Siema ziomuś.
Strzelić ci w dupę? <laughs> Nie, nie, nie. Zobaczę, co tu jest w ogóle. Czy tu się... Nie, nie będę ryzykować. Wiem, że chyba coś będę musiał tu zrobić. O właśnie. I co mam zrobić? Nic. Mam tylko po prostu podskoczyć. A, my będziemy w kiblu. O Boże. No dobra, niech ci będzie. O, troszeczkę mi przecięło. O i właśnie. O właśnie, na to czekałem. Bang, jeszcze co chcesz. O, noża dostaniesz. O. Gin. Jeszcze dostał w szyję. Ho, ho, ho. Dobra. Profesjonalnie tutaj wyciszyliśmy. Dlaczego ja dostałem nóż? Ja nie chcę nóż, ja chcę broń. Dobra. Że musimy tu się skradać, tak? Czekajcie. Gdzie jest nóż? Nie, nie chcę grenada. O, jest nóż. Muszę podejść. Siema, ziomuś. O Jezu, co ja zrobię? Aha! Czy... Dobra, myślałem, że to będzie taki motyw, że muszę coś nacisnąć, a tak naprawdę chuj w dupę. Niestety, to nieprawda. Ten ziomuś normalnie przykserował... O, jak to zrobiłem? Czekajcie. A nie, dobra, myślałem, że byłem cały czas na kolanach. Dobra, nieważne. O, chodź tu, chodź tu, widziałem ciebie tutaj. No, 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 no. O, teraz ładnie tutaj schodziłeś. O, teraz ładnie cię trafiłem. Dobra, są nas teraz następni. Dobra, przejdę teraz tutaj. O, siema ziomuś. A, byłem szybszy, ale dostałem, ale byłem szybszy. Dobra. O, grenada! Shit. O, dobra. Muszę uważać. Już muszę się jakoś zregenerować. Widziałem tutaj jakiegoś. O, właśnie, tutaj gdzieś strzelają. Kurwa! A, dobra, muszę się przemieścić. Troszeczkę... Kurde! Nie dadzą mi spokoju. Dobra, trzeba się skupić. Gdzie oni mogą być? Dobra, widzę już tutaj jakiegoś ziomusia. Nie, to krzesło. Kurde, wiem, że oni są tam. Czekajcie, jak to? Dobra, zrobimy inaczej, czekajcie. Wejdę w menu, zobaczę... I tak dawno nie grałem. Zobaczmy, jak się... Kucanie, leżenie. Z. Dobra. To już przynajmniej wiem. I teraz spierdzielamy jak najdalej.
O, i teraz profesjonalnie. Nie, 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 nie. Właśnie o to mi chodziło. Dobra, i teraz to powinni być... O, właśnie tu jesteś. Bardzo miło. Ledwo cię widziałem, ale dobra. Teraz profesjonalnie będziemy się czołgać. O, widziałem ciebie, chodź tu. No dlaczego nie strzelałeś? Kurde. Dobra, dalej czołgamy się. Na dachu, to znaczy na dachu. Czy na piętrze nie będzie nikogo? Niestety nie do końca. Dobra, idziemy dalej. Ale dobra, przynajmniej już pamiętam, jak to się było. O, nie, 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 człowieku, ty to zginiesz marnie. Wow, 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 skąd? Dobra, YOLO. O, dobra, profesjonalnie, panowie. <laughs> Jak to się robiło? O, widzę tutaj ciebie, ziomuś. Kurde. No wystaw łeb, gdzie ty jesteś? Dobra, idziemy dalej. Niestety to nie będzie takie szybkie, jak myślałem. Wow! O, kasek... O. <laughs> Dostał ładnie w głowę. O, właśnie. A nie, to jest ta. Tu coś nie ma? Nie ma. Jep. Dobra. Gdzie mamy iść? O, mamy podążać. O nie, no chyba już pamiętam. To był motyw z trailera i teraz ja będę miał trochę przejechane. O, chodź tu, chodź tu. A to są szyby kuloodporne, kurde, to już jesteśmy trochę zabezpieczeni. Ale ja chcę zrobić tak. O właśnie. Wystaw głowę. O Boże, tak w kolano dostać. Ała. A ja to poczułem. A to jest mój, kurde. O. O, ty ładnie zginąłeś. Akurat ciebie widziałem. Dobra. Czy to jest nasz? Nasz, dobra. Aha, muszę teraz dołączyć. Gdzie? Tutaj. No dobra. Załadujemy broń. Myślę, że wiecie, co zrobię? Właśnie to. Hehe, a czemu? Bo mogę. Kochany shotgunik z Dead Triggera dosłownie. Czy podnieść? Nie, tam po cholera. Al-Bashir. O. Już mamy 15 minut. No dobra, nie jest najgorzej. Czy ja coś muszę zrobić? O, dobra. Tu co będzie się działo? Ja na przykład bym chciał zejść. Aha, to jest skarbiec, tak?
Boże, czy ja tutaj? Nie. Może mi się wydaje? Mniejsza z tym, najwyżej jeżeli coś będzie nie tak, albo jeżeli się powtórzy odcinek, to sorry ludzie, mój błąd. <laughs> Ale raczej nie, bo coś mi się wydaje, że tutaj gdzieś w części tam miałem problem z nagrywaniem, nie pamiętam. Najwyżej coś się stanie. Czy ja mogę cię wywalić albo wyskoczyć? Boże, nie, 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 bo ja chcę żyć. Kurde. Hajs, hajs, gdzie jest hajs? Boże, hajs, hajs. A nie, czy to będzie motyw z hajsem? Boże. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Spacja. Hopsiu. Kurde, motory lecą. Spacja. Nie wiem, coś mi się wydaje, że będzie ten motyw. Boże, nie mogę sobie przypomnieć. Czy ja wtedy nagrywałem, czy nie. Ale wiem, że motyw z czołgiem to był ostatni odcinek i chyba musiałem wtedy przerwać nagrywanie. Nieważne. Jedziemy dalej. O, muszę przygotować hukowy, no to proszę bardzo. I rzucamy. I co? Napierdzielamy! Gincie! O, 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 o! Gdzie tu są następni? Chodź tu, ziomuś. O, o, o kurwa. Granat! Dobra. Dobra, a, dobra, coś już z tego pamiętam. O kurwa, co tu się dzieje? O, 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 dobra. Widzę pewna profeska. Ała, ała! Fuck, dobra. Nie mam... Dobra, muszę zregenerować trochę życia! Shit. Dobra, muszę trochę poczekać. Nie mam za dużo hapsa. Dobra, dobra, jeszcze chwila. Dobra. Dobra, może trochę inaczej. O, gincie! Dlaczego ja mam ustawione... Czekajcie. A, dobra, mam... Dlaczego ja mam ustawione na automatyczne? Czekajcie, muszę przerwać na chwilkę. Sterowanie nie, ale chcę zobaczyć... A może chociaż... Może czekajcie, zobaczmy. Strzelanie. Gdzie jest strzelanie? Jest.
Zmiana trybu prowadzenia ognia? Czy to chodziło o to? Nie. Chyba V, mi się tak wydaje. Zaraz zobaczymy. V. O, chyba teraz się zgadza. Musiałem przez przypadek nacisnąć V. O kurwa. Aha. Dobra. Sorry bardzo. <laughs> Dobra, nieważne. Skupiamy się jeszcze raz. Gdzie ja będę? O, dobra. Akurat w tym miejscu to akurat idealnie. Tylko że ja właśnie mam shotguna, to nie jest dobrze. Dlatego szybko zmieniam broń. I już pierdzielamy tutaj wszystkich. Chyba już wszyscy padli bardzo ładnie. O, tu nie jest dobrze. Oj, znowu będzie niedobrze. Nie chcę zginąć marnie. A, tam ładnie wystawiłeś głowę. Chodź tu, chodź tu. O, tam cię widzę. Ach, pięknie, dobra. O, jeszcze tu gdzieś widziałem. O. Właśnie tu. Chodź tu, chodź tu. Nie wiem, czy tam zginąć. Boże, tyle pieniędzy leci w koło i wesoło. Gdzieś kogoś musiałbym widzieć. O nie, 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 nie. Ja nie chcę tak zginąć. Dobra, tu muszą być. Wow, nie strasz mnie, Boże! Ludzie, co to jest? Matkowicz! Matkowicz? Matkowicz, co ty robisz? Nie tak cię uczyłem w wojsku. O, gin, kurde, z taką serią. Ty też, a co? Tu jest następny, kurde, aż ty zginiesz marnie. <laughs> Dobra. Nie będę aż tak tutaj się wydzierał. 20 minut. Myślę, że spokojnie do 30 mi dojdziemy. Czy ja coś muszę otworzyć, czy ktoś żołnierze otworzą. Dobra, zobaczmy, co tu mam. Czy ja może zmienię shotguna? Czekajcie, zmienię sobie. I R. O kurwa! Zapomniałem, że oni to wybuch będą robić. Dobra. No dobra, wezmę może tą broń. Będę miał dwa karabinki, a co? Czyżby hajs? Hajs? Proszę cię, ja tam mogę wejść! Proszę cię! Chcę strzelać! Kurwa. Dobra. Poczekam do hajsu. O, czy ja coś muszę tu zrobić? Otworzymy te drzwi. <laughs> Dobra, ja chcę do skarbca! Wypuść mnie! Hajs, hajs, hajs. Wszędzie hajs. Dobra. A, to jest dopiero skarbiec z hajsem. Sorry bro, ja tu się bawię.
Wy tam gadajcie, a ja tu kurde. Co jest? A, muszę tu iść, dobra. Muszę podnieść i umieść. Proszę bardzo.
To dobry pomysł?
No raczej. Dlaczego jest ich... To znaczy... Czy to jest tylko jedno? O.
Ale miejsce jest na kolejne dwie, gdzie one się kurwa podziały?
No właśnie. Właśnie tak zauważyłem, że... O właśnie, co teraz? Sorry ludzie, że tak zrobiłem wam bałagan. <laughs> Dobra, nieważne.
A dokumenty?
Ale nie wiedziałem, że te ekrany dosłownie będą pękać.
Budynek zaraz się zawali. Tu Szajbus 1-3.
O.
Szajbus, Szajbus. Zabezpieczyliśmy bombę atomową.
Fajnie.
Możliwe, że jest ich więcej.
No super, bo my jesteśmy w miejscu, gdzie jest słaby zasięg. Co ty chciałeś? No, nie jest dobrze, no bo człowieku, jesteś w miejscu, gdzie dosłownie tam jest ciężko dostać się do jakiejkolwiek sieci i ty myślisz, że... Nie, nieważne. Czyżby to była kolejna misja? Chyba tak. Więc chyba mi się wydaje, tutaj zakończymy naszą przygodę, odcinek. Oczywiście długi loading. Także widzicie ludzie, dawno nie było Battlefielda, udało mi się w końcu nagrać po długich męczarniach, mieliście Dead Triggera, mieliście League of Legends. Jeszcze tam z Dustinem nagraliśmy kilka odcinków z gry, właśnie nie mogę sobie przypomnieć znowu nazwy. Ale jeżeli chcecie, to możecie tam wejść do niego, nawet mogę link w opisie dać. Może czasami, jeżeli nie zapomnę. Może sorry oczywiście za mój głos. O Jezu. Oczywiście jeszcze zabiorę się do nagrania chociaż jednego odcinka Dead Triggera, chociaż wątpię, bo już jest prawie północ. Teraz wiecie już, która jest godzina. I...
Ile bomb walizkowych znaleźliście w bankowym sejfie? Widziałeś jedną?
Jedną, ale miejsca nie ma.
Jak zobaczę nocą kilka światełek, to nie znaczy od razu, że wylądowało cholerne UFO.
Dobra, uznaliśmy, że
No dobra, uznam, że Elvis żyje, ale nie kupuję biletów na żadne pieprzone koncerty.
A co z pozostałymi bombami?
Słyszałem.
Okej. Ale dobra, przynajmniej wiemy, jak wygląda Blackburn. Bo teraz zauważyłem jego napis.
Służył w rosyjskim specnazie.
Czyżby to Dimitri Dima Majakowski? Jakie polskie nazwisko?
Facet z tych, co to nigdy i nigdzie nie pojawiają się przypadkiem.
O, sorry.
Naszym zdaniem wiesz co robić. Warto powiedzieć, co tam się stało. Wiemy niewiele więcej od ciebie. Jedyną osobą, która ma pojęcie, co tam się stało, jest
Dima? A to był chyba... Chyba tak, albo i nie. A zresztą. Już zgubiłem to nazwisko i imię, ale mi się wydaje, że to był właśnie ten ala Polaczek, można powiedzieć.
Дима, надеюсь, что американец сделает то, что ему положено.
O, jak ekskluzywnie tutaj mamy.
Да, самое главное — захватить ядерное оружие.
O, spokojnie, Boże. Tam jeden kurde tak chciał skręcić, że nie zauważył.
Несколько мертвых полицейских солдат среди солдат.
No dobra, będę milczał.
Соломон, долбанный псих. Даже после того, что случилось, все равно хочет плевать.
Все равно он может быть психом, но не помнишь, последний раз мы здесь были под Триумфальной аркой, на виду неизвестного солдата, помнишь, что сказал?
Wow. Ej, <laughs> Jezu, czy on tak na serio, on tak jedzie na ślepo, nie widząc ludzi i w ogóle wszystkiego?
Да, сегодня несколько человек узнают о том, что мы сделали для человечества.
Kurde, to tak na hardkorowym jeździe.
Понимаешь, я все время думаю об этом. Меня это мучает. Но я себе это стараюсь подавить.
Приблизимся к нефтенавнену. Мы в зоне поражения от фондовой биржи.
W zasięgu zakłócenia?
Дима, зажигаем ЭП блокиратор.
Dima.
Мы можем утилизировать ядерный чемоданчик на расстоянии, если мы будем близко.
Serio? To my jesteśmy Dima.
Приехали.
Czy już nie jesteśmy Blackburn?
Готовься. Он не надо стрелять.
Coś mi się tu nie podoba.
Он может повредиться, распространить энергию.
To zaraz, my jesteśmy Blackburn czy Dima? <laughs> Bo ja już sam nie wiem. Dobra, mi się wydaje, że to chyba... Chociaż nie, jeszcze nie do końca. Oh shit! Co jest? Wow! A, tu będzie akcja. Dobra, czekajcie, ludziska, na pewno tu my skończymy. Dobra, tutaj na pewno skończymy, bo widzę już tutaj będzie ostra jazda, więc naprawdę oczekujcie w następnym odcinku dużej akcji. Na pewno będę w tym, na pewno za niedługo, może jutro zobaczymy, na pewno nagram następny odcinek. Także jeżeli wam się filmik spodoba, to było taki bardziej chyba, no jakoś dużo się nie działo, ale było przyjemnie. Także jeżeli wam się podobało, to łapka w górę, komentujcie, lajkujcie, no i subskrybujcie. Dawno tego nie mówiłem, a co, bo mogę. Dzięki wielkie, no i co, do usłyszenia w następnym odcinku. Dzięki wielkie, na razie.